Siemanko widzowie, mamy to! Udało się wygrać, udało się pokonać Pączka. Dzięki, że byliście z nami. Pogadamy sobie troszeczkę w dzisiejszym odcinku, co dalej. No bo przecież e, to nie koniec, a to dopiero początek nowego Malczyńskiego. Obiecałem wam, że e, dam najlepszą walkę w historii Malczyńskich i zdecydowanie dałem, no bo niby tam z Olejnikiem kiedyś wygrałem, nie będziemy tutaj porównywać. E, Pączek to jest zabójca, a Olejnik to jest Tomeczek, nie? Także wydaje mi się, że to był najlepszy Malczyński w historii. Dobra widzowie, e, dziękuję za wsparcie, bo naprawdę mega je czułem i mega dało mi ono kopa. A zanim w ogóle przejdziemy do moich odczuć o walce, jak się czułem, co dalej, kto dalej, to zostawcie teraz łapkę w górę, suba, dzwoneczek, aby być na bieżąco i napiszcie w komentarzu, z kim chcecie, żebym to ja zawalczył, a ja rozważę te propozycje i przypnę wam w takich komentarzach serduszko. Lecimy z opowieścią. Na pewno wielu z was, jak nie wszyscy, yy, widziało mój film z walki, a jeżeli jeszcze tego nie widziałeś, to tutaj gdzieś będziesz miał e, wyświetlić się film. Zapraszam do e, obejrzenia. Widzieliście, jakie tam były emocje. No ale wiecie, to wszystko było na żywo, to było kręcone live. Teraz jest, jest już kilka dni po walce, ochłonąłem i też mam inne spojrzenie na to wszystko. Także wam teraz opowiem co nieco, jak to było. E, w czwartek przyjechaliśmy, czułem się świetnie. E, na odprawie <laughs> kręciłem sobie bekę, żartowałem sobie cały czas do Rudego coś na ucho mówiłem. Nie dawałem mu <laughs> jakby się skoncentrować. W piątek się obudziłem, waga była, humorek był, nie stresowałem się ani nic nie było takiego złego. Potem już na tym oficjalnym ważeniu tak samo. Lekki stresik był, taki malutki, takie wiecie, zwiększone bicie serca przed wejściem na media trening, jak czekałem, aż mnie wyczytają, a Pączek już był na scenie, ale w momencie jak wyszedłem i tam było Dawid Malczyński i cała ta ekipa, która tam była, wiecie, zaczęła bić brawo, uu, robić hałas. Aż mi się łezka wtedy zakręciła, bo naprawdę, sami wiecie, ciągle dostawałem hejt, a teraz w końcu gdzieś wyszedłem i jeszcze dostałem owacje i krzyki, także zajebiście się poczułem i od tamtej pory już stres nie przyszedł nawet na sekundę. W sobotę rano się obudziłem, nie było stresu, wszystko było spoko. Wiadomo, ta sobota to już taki człowiek jest inny wtedy. Jakby ktoś się mnie zapytał, mówi, jak tam stresujesz się, bo widzę, że się stresujesz, to ja się wtedy nie stresuję, ale to wszystko jest wtedy takie inne. To, ten dzień jest jak, jak film. Człowiek się czuje, jakby nie był do końca trzeźwy, naprawdę. Wydaje, wydaje mi się, że ta adrenalina, że to wszystko tak działa w ten sposób, że czasami, nie wiem, jedziemy gdzieś z, jedziemy autem na arenę, a ja już tak to oglądam i taki się czuję troszeczkę spowolniony. Nie wiem, może wszyscy tak mają, a może tylko ze mną jest coś nie tak. Przyjechaliśmy na halę e, w sobotę, od razu w szatni mieliśmy super atmosferę. Tutaj wielkie podziękowania dla Sergiusza, dla y, Rafcia, czyli Takefana, bo, bo naprawdę dla Japczana, który też co chwilę do nas przychodził, bo ta atmosfera w szatni naprawdę była mega. No, no była, było tak śmiesznie, że w momencie nawet tejpowania, czyli jest coś takiego, że pierwszy stres, pierwsze ziewanie zaczyna się, kiedy kładziesz dłonie i e, Catman tejpuje ci ręce, bo wiesz, że, że, już jest, już, że już nie ma odwrotu, że skończyły się żarty, a teraz już przygotowania pod, pod pójście na wojnę i wtedy zaczyna się ziewanie, zimno się zaczyna robić, rączki się trząsą, a tutaj tak nie było.
Tu cały czas ktoś podchodził, tu coś ktoś rzucał żartem, tu coś, to naprawdę. E, potem też e, zawsze mnie stresowało te naklejanie tatuaży, no bo to już jest moment, kiedy mamy oklejone te ręce tymi, tymi tejpami, idziemy do toalety, oklejamy się i w sumie y, następny krok to już jest rozgrzewka, to już jest sama końcówka. Da- dalej nie było tego stresu, dalej tu coś przyszedł Nitro, na, na filmie widzieliście, że tu mnie Marcin oklejał, a coś przyszedł Nitro, zaczął, zaczął się śmiać, że tam schudłem w trzy, w trzy tygodnie czy coś w tym stylu. Poszliśmy na rozgrzewkę i tutaj mnie to troszeczkę zmartwiło, bo zawsze jest tak, zawsze jest stres przed rozgrzewką, podczas rozgrzewki puszcza i już nie ma. Na tej rozgrzewce nie czułem, nawet to powiedziałem Krystianowi, nie, nie czuję siły, nie czuję powera. I mówię do Krystiana, że szybko, że kończymy tą rozgrzewkę jak najszybciej, bo... No ale a wracając właśnie do tego stresu, no i tam zrobiliśmy tą rozgrzewkę, już skończyłem i dalej się tak trochę stresowałem. Nie wiedziałem totalnie, czemu to jest, bo już po rozgrze- w połowie rozgrzewki ten stres zawsze puszczał i nie wracał. A tutaj właśnie nie chciał puścić. A już nas zabrali na prezentację, stoję sobie z Pączkiem, sto-, Pączek stoi przede mną, coś tam rozmawiamy, mówię do niego, że to jest takie śmieszne, że teraz sobie rozmawiamy, śmiejemy się, a za pięć minut ja będę chciał tobie urwać głowę, a ty będziesz y, to samo chciał zrobić. Wychodzę na prezentację, y, kolejny raz na swoje imię i nazwisko dostaję mega doping, to już w ogóle się zacząłem tym wszystkim cieszyć, bo pamiętam, jak wychodziłem na prezentację przy walce z Adrianem Polakiem, tej ostatniej, tej najgorszej. I tam na prezentacji już stałem i wiecie, trząsłem się, już było źle, już mi się chciał wymiotować, a tutaj wychodzę, banan na ustach, przybijam piony z fanami, no naprawdę tak tego potrzebowałem i już wiedziałem, bo ja miałem tak, że miałem tą prezentację, wracałem z prezentacji i od razu wychodziłem jeszcze raz. Ja miałem dwa wejścia w ciągu pięciu minut, można powiedzieć, bo miałem pierwszą walkę po prezentacji, więc Pączek sobie tam poszedł do tej piosenki La Bamba, to też było fajne, bo jak on wychodził, a ja czekałem, to sobie śpiewałem te, te La Bamba, tańczyłem sobie. Może na jakichś materiałach swojemu to będzie, bo podchodził gościu z kamerą, a ja sobie akurat tańczyłem do piosenki wyjściowej Pączka. No i co? I przychodzi czas na mnie, wyczytany jestem, idę, jestem spokojny, po prostu spokojny, ale też nie wycofany, bo na walce z Polakiem w tej samej klatce to już wszystko puściło. Tylko to było tak, że ja stałem w tej klatce, fakt, puścił strach, strach i stres, ale nie było też żadnych pozytywnych emocji, nie było takiego naładowania, ja tam stałem jak na ścięcie głowy, nie? Patrzę na Polaka, on uff, naładowany agresją, emocjami, a ja stoję i tak o. No super, idę się bić. To też, i to jest mega złe. A tutaj jednak stałem w tej klatce, taki niezestresowany, wyluzowany, ale też czujny, tak czujny, skupiony. No naprawdę, powiem wam widzowie, że y, to nie jest takie gadanie, że wiedziałem od początku, że wygram tą walkę. Nie, ja naprawdę wiedziałem, że wygram tą walkę. Pączek bił, ja po prostu nie robiło to kompletnie na mnie wrażenia, nie trafiał. Ja wiedziałem, że te, te, te jego sierpy to latają mi pół metra przed głową. W, w końcu miałem świadomość tego, bo ja mam często tak, na przykład na sparingach i ja mam złą ocenę sparingu, nie odnotowuję tego, że ja kogoś uderzyłem, tylko odnotowuję to, że ktoś uderzył mnie. I jeżeli na przykład mam sparing i uderzę kogoś dziesięć razy prostym w nos, a on mi uderzy dwa cepy takie mocne na głowę, to ja w mojej głowie już przegrałem sparring, bo ja dostałem dwa mocne ciosy, a ja tych prostych nie pamiętam. A tutaj właśnie w tej walce pamiętałem każdy swój cios.
Czyli dostał prostego, w głowie myśl, ale dostał, ale trafiony. Dostał high kicka, ale trafiony, runda dla mnie, nie, nie ma opcji, nie? Tu nic nie może. No naprawdę mówię wam, byłem świadomy tego, że wygrywam i że się nic nie stanie. Nigdy w życiu, nigdy w życiu nie postawiłbym, że po pierwsze kogokolwiek poddam trójkątem nogami, bo ja nie pamiętam, kiedy ja kogokolwiek poddałem na treningu. Naprawdę, ci moi rywale zawsze byli niżsi, ale też przez to silniejsi i więksi, więc jeżeli ja, ja tymi chudymi nóżkami próbowałem łapać jakiś trójkąt czy balachę, to oni mnie łapali za te nogi, rozrywali to i wchodzili w boczną czy cokolwiek. A tutaj po prostu siłowałem się z tym pączkiem, on nie mógł wyjść z tej balachy, wpadł w ten trójkąt, nie mógł rozerwać tych nóg, czyli to jednak też oznacza, że jednak ta, ta siła jak na takiego, na takiego chuderlaka jak ja jest na jakimś dosyć spoko poziomie. Bo powiem wam szczerze, że ba- bałem się tej siły Pączka. Nie, z nikim o tym nie rozmawiałem. Z tyłu głowy miałem taki strach, obawę, że no Pączek ma trzydzieści dwa czy trzydzieści trzy lata, więc to, to jest dorosły mężczyzna, silny, z zapleczem siłowni. Że to nie będzie taka siła, wiecie, gościa, co sobie przyszedł na dwa treningi M M A, tylko to będzie siła gościa, który jak złapie, to może k***a mi ściskać dziewięć minut i, i może być problem. Udało się po prostu skończyć Pączka trójkątem nogami. Ech, także mówię, no... Szok, niedowierzanie, że tak udało się skończyć walkę. Wielkie dzięki dla Pączka, naprawdę był dla mnie mega motywacją. Na nikogo jeszcze tak ciężko nie zagrałem jak na tego Pączka. E, także dzięki, e, dzięki Paweł i życzę Ci powodzenia. A teraz przejdźmy e, do tego, co lub kto dalej. Od razu po walce dostawałem pytania, czy walczę z hejterem, czy chcę walczyć o pas. No i wszędzie pod każdym wywiadem opowi- odpowiadałem w ten sam sposób, że wiem, że tam kiedyś miałem ten pas i powinienem dostać ym, szansę zawalczenia jeszcze raz o ten pas, ale wiem, że też są w hierarchii ludzie wyżej ode mnie, którzy też długo, długo czekają na tego title shota, czyli na tą walkę o pas. Ja nie będę nikomu y, wbiegał przed kolejkę, sobie poczekam. Jak federacja uzna, że chce, żeby Malczyński znowu zawalczył o pas, to bardzo chętnie. Też sądzę, że na razie jeszcze jest fajny konflikt do rozwiązania. Dobrze pewnie wiecie, o kogo mi chodzi. Wiecie, ja nie jestem napalony na nic, ja sobie grzecznie czekam, na razie sobie odpoczywam, jakieś wakacje, a jak Fame zadzwoni, to znacie moją decyzję, znacie moją odpowiedź. I załóżmy teraz, że Fame zadzwonił, że tam na, yy, no na kolejnej gali to raczej nie zdążę zawalczyć, ale na piętnastce czy szesnastce ten konflikt z kimś bym rozwiązał i bym wygrał, to no wtedy wydaje mi się, że kolejna walka mogłaby być o pas, yy, ale tak jak mówię, ja nie jestem kompletnie na to napalony, to nie jest dla mnie jakiś główny cel. Dla mnie głównym celem teraz są wakacje i odpoczynek. A jak będzie trzeba, to pomszczę Rafcia, znaczy w sumie go nie pomszczę, bo nie przegrał i moim zdaniem wygrał tę walkę, ale, ale Rafciu, obiecuję Ci, że jeżeli dojdzie do mojego pojedynku z hejterem, to wykonam ogromny prezent dla Ciebie i, i po prostu Będziesz oglądał tę walkę z uśmiechem na ustach. Wiele osób też pytało nas, e, jak Nitro, czy, czy już doszedł do siebie, czy jakby no on nie musiał dochodzić do siebie, bo tylko widziałem po walce, że przez chwilę był wkurzony i to mnie troszeczkę zmartwiło, że był taki, wiecie, nie odezwał się do nikogo, minął nas, wiecie, głowa w dół, Sandra go tam przytulała i bałem się właśnie, że jak tak zobaczyłem tą reakcję, to że on to porzuci, że już będzie koniec. Przy barze w hotelu zorganizowali taką mini, mini imprezkę, był stół i w ogóle sobie ludzie siedzieli z grona Nitra. To już widziałem, że analizował tą walkę, już mówił, że tutaj mu fajny cios wyszedł, tutaj mu się coś fajnego udało, tutaj się zaczęła mała analiza, także pomyślałem sobie wtedy, że dobra, jest spoko, po prostu to było takie chwilowe. Jak już zaczyna analizować i wyciąga, co mu się w tej walce udało, jaki cios był fajny, to znaczy, że to wszystko nie rzuci tego i, i po prostu potrzebował e, chwili spokoju dla samego siebie. Ja i tak jestem dumny z Sergiusza, no pół roku po prostu ciężko, ciężko pracował. E, może ten tlen był trochę słaby, ale to wiadomo, szlugi i kola e, powychodziły, mam nadzieję, że teraz to rzuci. E, Ale trzeba docenić jeden fakt. Wielu ludzi podczas swojej walki robi coś takiego, że przestaje odpowiadać na ciosy, że już ich nie ma, że po prostu się poddają. No widzieliście, Nitro, ręce w dole, głowa w dole, ale nawet na sekundę się nie poddał, ciągle w lewo, w prawo, odchodził, a gdzie sędzia mógł to już zakończyć, w sensie gdyby Nitro przestał się ruszać, to mógłby to zakończyć, a widzicie, gościu nie wiedział, jak się nazywa, już były takie momenty, a i tak uciekał, i tak biegał, i tak nie pozwalał sędziemu zakończyć tej walki, czyli za to należy się szacunek. Jak kiedyś zawalczycie, to zrozumiecie, jakie to jest e, ciężkie przejście.
I to było na tyle.
Okej, to by było na tyle. E, dziękuję jeszcze raz, że byliście ze mną. E, no co, u mnie wszystko dobrze, nic nie boli. E, teraz wakacje. A, będę informował was na bieżąco. Dzięki, że byliście ze mną. Team Malczyński.